Na
Też, też robimy.
A wy nie robicie
przedstawicieli Lasu Smoleńskiego.
Ojej, no nie robimy.
tego, no i, i dla, ja płaczę, bo
I chciałbym Państwu coś podać do wiadomości, zapowiedzieć coś, co się wydarzyło dzisiaj rano.
Robimy, no potrzebujemy ludzi. Potrzebujemy ludzi, młodszych ludzi. Też nie wystawimy starych.
Otóż Warszawę obiegła zapodana informacja, że na porannych uroczystościach w kościele seminaryjnym,
Tak, tak. Nam sam ksiądz
a to, że nie nagrywasz, to twoja strata,
nasz popieraj, nasz organizacja
że w kościele seminaryjnym na dzisiejszej porannej mszy nie było Jarosława Kaczyńskiego.
Tobie nas popiera. No to ostatnia niedziela.
A powód był podany taki, że został w brutalny sposób pobity przez rzecznika prasowego PiSu, pana Hofmana. Oczywiście ta kaczka była tak skompilowana, że w bardzo szybki sposób można było ją zdementować, bo byli ci wszyscy, którzy byli na rannej mszy, widzieli pana prezesa, i który uczestniczył, który uczestniczył także tutaj w uroczystości złożenia wieńców i jednocześnie, jednocześnie później w przebiegu uroczystości. I słuchajcie, drodzy Państwo, patrzcie, jak starają się, w jaki chamski, w ordynarny sposób zniszczyć mit, legendę i jednocześnie to wszystko piękno, które kształtuje tu się wokół krakowskiego przedmieścia. Jak sądzicie, kto był autorem tej kaczki? Kto był autorem tej informacji, która niby z szybkością wiatru rozchodziła się po Warszawie?
że co, nie słyszę?
To był nasz kochany Andrzej Hadacz. Szkoda chłopaka, bo wykorzystują go w bezlitosny sposób. On zna subtelności tego terenu. On wie dobrze, że te wszystkie fakty, które tu mają miejsce, muszą mieć swoje podmiotowe podłoże. I podrzucają, podrzucają, szkoda mi tego Andrzeja. Dlatego, że w pewnym okresie czasu bardzo dużo zrobił tutaj dla pamięci, dla utrwalania tych faktów na krakowskim przedmieściu. A teraz obraził się. Ja nie wiem, czy miał podstawy do końca, ale po prostu dla spraw wielkich, dla historii nie wolno obrażać się na majestat. To jest majestat Rzeczypospolitej, drodzy Państwo. Nie wolno się obrażać i nie wolno majestatem szargać. Wszystkim, którzy byli zainteresowani tą informacją, przekazuję prawdę materialną faktów. Na dzisiejszej porannej mszy w kościele seminaryjnym Był wśród zgromadzonego ludu pan Jarosław Kaczyński. Był. I według tego, co wiemy, nie posiadał cech pobicia, maltretowania i jednocześnie przygnębienia, które może wynikać z niepowodzenia, jakie istnieje w jego partii. Drodzy Państwo, miejcie świadomość, nie dajmy się wciągać w intrygi, nie dajmy sobie mówić tego, co nie mieści się w naszych głowach. Pamiętajcie, pan Jarosław Kaczyński był na porannej mszy za duszę dziewięćdziesięciu sześciu Polaków, którzy dziesiątego kwietnia zginęli na smoleńskim lotnisku, lecąc na siedemdziesiątą rocznicę zbrodni Katynia. I taka to jest nasza prawda. A nasza kolejna prawda tego miejsca to jest taka, że tutaj to miejsce historycznie w wielki sposób wyznaczyło się symboliką krzyża i tym wielkim patriotycznym uniesieniem, jakie okazali Polacy po katastrofie samolotu. Taka to prawda została w naszej historii zapisana i nikt nie potrafi tej prawdy zmienić, zafałszować, a jednocześnie poddawać marnym plotkom obyczajowym.